Pamiętam ten 44 rok, pierwszy dzień powstania. Jeszcze nie byliśmy zorganizowani, wiedzieliśmy o tym, że coś będzie poważnego. Ale kiedy to nastąpi? Taki niepewny był lipiec. No i 1 sierpień dał znać o tym, co się dzieje.
Kompania baczność! Kompania spocznij!
Powstanie miało trwać 5-6 dni. Armia Beringa miała wejść, Rosjanie mieli wejść i po wszystkim. A Rosjanie zabawili się z nami, skazując nas na śmierć. Nie Rosjanie, Sowieci, bo rosyjski naród jest dosyć dobry i spokojny. To byli Sowieci, to byli gorsi od gestapowców. Patrzyli na to, jak my giniemy.
Wspominam to bardzo przykro, bo byliśmy dziećmi i musieliśmy biedować i uciekać i potem pomagać tym chorym i tym nieszczęśliwych. Mieszkałam na wiosce z tatusiem tylko, bo mamy nie miałam. Więc później trzeba było iść i do lasu też pomagać. Coś tam zanieść, coś tam przynieść, coś do miasta zanieść, jakąś ulotkę czy coś w tym rodzaju. I tak się skończyła wojna.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy Zielonej Góry, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy.
Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci na zielonogórskiej nekropolii, aby złożyć hołd powstańcom i mieszkańcom Warszawy poległym za wolną Polskę. 1 sierpnia 1944 roku w godzinie W rozkazem Komendy Głównej Armii Krajowej uzgodnionym z wicepremierem delegatem rządu Rzeczpospolitej Polskiej na kraj, żołnierze Armii Krajowej ruszyli do heroicznego boju. Pochylmy głowy w zadumie i skupieniu, aby uczcić pamięć wszystkich, którzy polegli podczas Powstania Warszawskiego. Do Was wołam, żołnierze Armii Krajowej, powstańcy Warszawy i mieszkańcy Warszawy, dla których niepodległość ojczyzny i oswobodzenie jej stolicy cenniejsza była niż własne życie. Stańcie do apelu!
Uprzedzano nas, starsi legioniści szczególnie. Czy wy wiecie o tym, ile jednostek niemieckich jest wokół Warszawy? Wy chcecie się dostać do miasta, do Warszawy? Przecież macie kiepską broń i nieprzygotowani jesteście sprawnie, fizycznie. Co, bywaliście do tej pory gdzieś na froncie? Ten wykpił z nas. No ale pójdziemy. Kilka dni, w trzecim dniu nas rozbili Niemcy. Przypadkowo weszli na nas ślad. Rozbili, zginęli. 6 kolegów tam zginęło.
Spotkam się tutaj po prostu, żeby uczcić to, co się działo właśnie 72 lata temu. Jesteśmy harcerzami, także nasza wiedza na ten temat, no wiadomo, musi być dość obszerna. Jesteśmy patriotami i po prostu czujemy to w naszych sercach, że to jest nasz obowiązek uczestniczyć właśnie w takich wydarzeniach.
Trzyma! Ładuj! Salwą! Wal! Ładuj! Salwą! Wal! Ładuj! Salwą! Wal! Zabezpiecz broń! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń!